Przechodzimy do pierwszej czynności, czyli do mycia rzęs. Bierzemy sobie szamponik i możemy albo bezpośrednio wylać szampon na powieki, albo użyć po prostu chusteczki gdzieś z boku. Ja przełożę szampon na chusteczkę i nabieramy sobie patyczkiem jednorazowym szampon i przykładamy na powieki. Zaczynamy ruchami kolistymi od powieki i kolejno przechodzimy na rzęsy. Robimy w to sposób delikatny i niechaotyczny. To jest bardzo ważne, żeby też szampon nie dostał się do oka. I przechodzimy również na tą dolną powiekę i również ją wymywamy. To ważne, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy i nasza klientka będzie miała bardzo duży, ciężki makijaż, najprawdopodobniej nasze płatki po prostu się dobrze nie przykleją. I ruchem takim ściągającym zbieramy sobie pozostałość szamponu. I przechodzimy sobie na drugie oko. Najpierw na powiekę, potem przechodzimy sobie na rzęsy. Uwaga, jeżeli mamy jakąś pozostałość z makijażu, to znaczy tusz, liner i tak dalej, możemy jeszcze poprawić wszystko płynem micelarnym. Pamiętaj, aby rzęsy były idealnie wymyte, ponieważ jeżeli zostanie jakaś tam pozostałość z tuszu lub z kredki, no to rzęska syntetyczna na rzęsę naturalną po prostu się nie przyjmie. I ściągamy sobie ruchami takimi wyciągającymi. I tutaj widać, jak szampon sobie po prostu świetnie radzi. Następny etap to umycie po prostu rzęs. I do tego celu, do płukania używam soli e, fizjologicznej. Tak jak wspomniałam Wam wcześniej, możecie użyć albo zwykłej wody, albo soli fizjologicznej. Dla mnie ta opcja jest po prostu e, dużo lepsza i dużo wygodniejsza. I teraz zginamy sobie chusteczkę, taką grubszą część na pół. Przykładamy tutaj do kącika zewnętrznego, unieruchamiamy ją paluszkami i delikatnie od powieki do kącika, do zewnętrznego polewamy. Delikatnie przyklepujemy i ponownie.
Jeżeli źle wypłuczecie szampon, to również rzęsy będą Wam się bardzo źle kleić. Najprawdopodobniej będą kolejno odpadać. I taką samą procedurę wykonujemy na drugim oku. Jeżeli spotkacie się z klientką, która będzie Wam mrużyć te oczy, zaciśnij delikatnie oczko, to po to mamy kciuk, żeby sobie delikatnie naciągnąć tą powiekę i po prostu wymywamy wtedy. Kolejną opcja jest też taka, że jeżeli nasza klientka nawet wtedy, kiedy my sobie ten paluszek troszeczkę podciągniemy, mruży nam jeszcze bardziej, do tego celu możemy użyć ponownie patyczków jednorazowych. Wylewamy sobie sól fizjologiczną na patyczek, delikatnie odsączamy i ten szampon takim ruchem, po prostu wysuwającym, wyciągającym, pozbawiamy po prostu tego szamponu. Ok, jeżeli już mamy oko przygotowane, umyte, przechodzimy do e, podklejania naszych dolnych rzęs. Ja do tego celu użyję płatków. Zwróćcie uwagę na to, że są nacięte mm, mniej więcej w połowie tego płatka. Dlaczego? Ano dlatego, żeby nam było prościej tym płatkiem manewrować. Kolejnym etapem będzie podklejenie naszych płatków i unieruchomienie rzęsek, które no niestety nie dały nam się gdzieś tam jeszcze podkleić odpowiednimi tasiemkami, odpowiednio dociętymi tasiemkami z tej taśmy silikonowej. Okay, przechodzimy do podklejenia naszych oczu. E, ważna rzecz. Musimy zwrócić uwagę na to, jak nam płatek ułoży się do okolicy oka. Palcem serdecznym naciągamy dół powieki i zbliżamy się tylko i wyłącznie do kącika wewnętrznego. Zamykamy oko. Teraz układamy płatek nie za wysoko, bo wtedy będzie dźgało nam klientkę w oko. Układamy płatek celowo delikatnie niżej i doklejamy. Po to mamy docięte te tasiemki, żeby po prostu tą, to nasze oczko dopasować i podoklejać to, co nam jeszcze wychodzi. Przechodzimy do kolejnego oka.
Za siebie patrzymy, naciągamy serdecznym palcem, doklejamy do kącika, zamykamy oko i płatek nasz delikatnie kładziemy. Jeżeli za blisko dokleimy ten płatek, istnieje ry-, ryzyko, mm, po prostu podrażnienia, e, naszej gałki ocznej. To jest też bardzo częste, zwłaszcza u początkujących stylistek. Teraz sięgamy za tasiemki. I uwaga, jeżeli podchodzimy do kącika wewnętrznego, to chwytamy sobie tasiemkę bliżej tej części, tak? Czyli części zewnętrznej. Unosimy sobie oko, teraz już nie otwieramy, ani nie zaciskamy powieki. Unieś, unosimy sobie, mm, paluszkiem powiekę wewnętrznej strony, przysuwamy sobie tasiemkę, kładziemy naszą powiekę i delikatnie sobie doklejamy. W ten sposób wszystkie rzęsy zostaną złapane, a nasza tasiemka z płatkiem nie będą wbijać się w oko. I teraz przechodzimy do naszego środka. Ja również sobie troszeczkę już teraz dalej, e, chwytam ten paseczek, natomiast nie chwytamy go gdzieś przy końcu. Dlaczego? Bo trudno nam będzie zapanować nad tą częścią, em, bliżej nosa. Więc sobie możemy chwycić teraz delikatnie w połowie. Zaginamy sobie rogi. Podnosimy naszą, naszą powiekę. Tutaj co mamy, to sobie naciągniemy. Hop, przykładam, kładę powiekę, dociskam, naciągam, dociskam. I spójrzcie, jeżeli ja sobie zliftuję naszą powiekę, to tutaj mam jeszcze widoczną, e, dolną część naszego oka. Ja tego nie chcę widzieć, ponieważ wtedy najprawdopodobniej będę kleiła troszeczkę za daleko nasze rzęsy. Bo złudzenie optyczne tak zadziała, będziemy myślały, że bliżej kleimy, a się okaże potem, że za daleko. Dlatego ja, e, chcę sobie zrobić taką, e, naprawdę dobrą bazę i dobrze widzieć nasady rzęs. Więc sobie po prostu, e, podnoszę jeszcze tą zewnętrzną część oka, łapię rzęski, naciągam i teraz mamy idealnie podklejone oko. Cały kącik wewnętrzny nam leży na płatku. Jeżeli chcemy mieć pewność, że oko naprawdę jest dobrze, e, zabezpieczone, te rzęsy z dołu są zabezpieczone, możemy sobie jeszcze paluszkami podciągać delikatnie rzęski do góry. Zobaczcie, linia wodna jest wolna, tutaj to samo. Zostawiamy. Ok, jak już mamy tą procedurę gotową, przechodzimy do odtłuszczania rzęs. Ym, Do odtłuszczania używamy albo mikrobraszy, albo patyczków welurowych. Ja jestem fanką tych grubszych, dlatego dzisiaj użyję, mm, patyczka właśnie welurowego. Zasada do obu jest taka sama.
Odkręcam sobie biocleaner, wylewam dosłownie dwie kropelki. Pamiętajcie, że nadmiar produktu zawsze wędruje w chusteczkę. Patyczek ma być wilgotny, a nie bardzo mokry. Ten produkt nie może ściekać po prostu z patyczka. Podwijam sobie rzęski i początkowo ruchem też takim delikatnie pulsacyjnym wymywam, odtłuszczam sobie rzęsy z każdej części oka. Teraz sobie delikatnie podnoszę, wymywam sobie przestrzenie międzyrzęsowe. Tutaj można zauważyć, że został tusz, więc za chwilkę sobie jeszcze domyjemy to mikrobrushem. I takim ruchem właśnie pulsacyjnym wchodzimy sobie w rzędy, delikatnie od dołu, od góry, aż będziemy miały pewność, że wszystkie rzęsy zostały dobrze odtłuszczone. Jak zauważyłyście lub, lub zauważyliście lub nie zauważyliście, tutaj w tym miejscu mamy pozostałość jeszcze z tuszu. Nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że widać. Dlatego użyję sobie płynu micelarnego na mikrobrusha. Nadmiar odsączam w chusteczkę, podwijam sobie powiekę do siebie i delikatnie takimi kolistymi ruchami wymywam sobie to, co mi tutaj zostało. To jest bardzo ważne, ponieważ nasza klientka zostaje potem z takimi rzęsami i z takimi przestrzeniami międzyrzęsowymi i o ile wykonujemy mm, objętości, to potem te przestrzenie rzęsowe przy dużych objętościach są bardzo ciasne i tego brudu po prostu nie będzie w sposób um, wymyć. Ok. Powieka już jest w stu procentach czysta, także możemy przechodzić dalej. Czyli poprawiam sobie to miejsce jeszcze cleanerem i gotowe. Kolejna rzecz to lifting naszych powiek. Spójrzcie na to, że teraz, kiedy ja będę chciała separować nasze rzęski, widzę bardzo dobrze górny rząd. Bardzo często początkujące stylistki jeszcze nie do końca wiedzą, jak blisko powieki kleić. Mówi się, że zero przecinek pięć milimetra to jest odpowiednia odległość przy metodzie jeden do jeden. Ja natomiast sugeruję kleić tak od zero przecinek dwa do zero przecinek pięć. Żeby widzieć idealnie nasadę rzęs i żeby nie przyklejać naszych rzęs za daleko, czyli tak zwanym odrostem, Polecam tak zwany lifting powiek, zwłaszcza w kąciku wewnętrznym. Kącik wewnętrzny dla początkujących, nie tylko początkujących stylistek, jest bardzo problematyczny. Dlatego pokażę Wam teraz mój sposób na lifting powiek i lifting kącika wewnętrznego. Ucinamy sobie kawałek tasiemki trzy M, przyklejamy mniej więcej przy samym kąciku. Teraz, uwaga, nie ciągniemy do boku. Naciągamy naszą powiekę do siebie i teraz do boku. I doklejamy tasiemkę. Spójrzcie, jak pięknie nam otworzył się tutaj kącik wewnętrzny. Teraz nie będzie absolutnie żadnego problemu z separacją nawet tych najmniejszych rzęsek, które są tuż na przodzie. Kiedy już nasz kącik wewnętrzny będzie gotowy, przechodzimy sobie na kącik zewnętrzny. I tutaj procedura jest podobna, tyle że przyklejamy sobie po prostu tasiemkę idąc do góry, naciągamy tą powiekę i przyklejamy, albo przyklejamy do skóry, albo przyklejamy do chusteczki. I tutaj jest to samo. Podwinięcie, bardzo ładnie jesteśmy w stanie dojść do każdej pojedynczej rzęsy. Jeżeli będziecie widzieć tutaj dolną powiekę, czyli płatek Wam pójdzie troszeczkę niżej niż powinien być, to możecie go troszeczkę podciągnąć do góry lub posługując się kolejną tasiemką po prostu zakryć to miejsce. Tak, abyście widziały odpowiednią odległość, tak? Teraz w jaki sposób najprościej jest separować rzęsy? Pokażę Wam mniej więcej dwa, trzy sposoby na separację. Metoda lash to lash, czyli rzęsa za rzęsą. Separujemy najpierw jedną rzęsę, czyli jedna rzęsa ma zostać pomiędzy pęsetą separującą, nigdy dwie lub więcej. Wtedy unikniecie ryzyka tak zwanych sklejek, będziecie mogły porządnie ukierunkować rzęsy. Absolutnie yy, każda rzęsa wtedy będzie idealnie, yy, wtedy każda rzęsa będzie miała możliwość być idealnie doklejona i ukierunkowana. Przyklejamy i kierunkujemy do boku. Teraz idziemy do kolejnej rzęsy. Spójrzcie, ile tutaj moja modelka ma rzędów. Już w kąciku wewnętrznym jest ich trzy albo nawet cztery. Popychając do boku, pokazuje nam się kolejna rzęsa do, do wyklejenia. Nie wiem, czy to widać. Tutaj są dwie obok siebie, bardzo mocno przytulone. Więc jeżeli mamy problem z wejściem między te rzęsy, możesz sobie delikatnie chwycić nasad-, nasadę, wierzchołek, e, rzęsy naturalnej Przesunąć i wejść pęsetą separacyjną. I w taki oto sposób jesteś w stanie odseparować um, rzęsy. Przy każdych trudnych rzęsach lub wielorzędowych rzęsach taki sposób przytrzymania delikatnie naszej rzęsy od góry powoduje, że możesz nią manewrować w sposób naprawdę bardzo delikatny i bez, e, w ogóle niewyczuwalny dla Twojej klientki. Wchodzisz sobie praktycznie na pół zamkniętej pęsecie, delikatnie otwierasz i gotowe. Pamiętajcie, żeby Wasza separacja nie wyglądała w ten sposób. To już po prostu pęseta jest za szeroko ułożona i kiedy będziecie chciały pójść z rzęsą syntetyczną do kleju, najprawdopodobniej Wam się poprzesuwa pęseta i stracicie mm, Waszą separację. Pamiętaj, aby wchodzić bardzo delikatnie wąsko i też wąsko mniej więcej ją utrzymywać. Teraz wejdziemy w metodę kaskadową, czyli skakaną. Czyli jedna rzęsa tu, jedna rzęsa tu, jedna rzęsa tu. Kiedy wykonujemy taką metodę? No wtedy, kiedy na przykład nasza klientka się spóźni, kiedy nie mamy odpowiednio dużo czasu i potrzebujemy szybko uzupełnić lub wykleić rzęsy. Ta metoda ma jeden minus. Bardzo ciężko jest idealnie ukierunkować rzęsy i bardzo ciężko jest je wykleić w stu procentach, ponieważ każda kolejna wyklejona rzęsa będzie zasłaniać następną, jakąś tam ukrytą w rzędzie. Więc taka sama zasada jak przed chwilą. Wchodzimy sobie na przykład w środek, przytrzymuję sobie rzęskę i separuję. Trzymam ją w miarę wąsko. Idę teraz w kolejną. Tą pęsetą mogę sobie przesuwać rzęsy w prawo, tą w lewo i wchodzę. Jeżeli nie masz takiej stabilizacji w ręce, przytrzymujemy rzęskę i takim ruchem pulsacyjnym, można by było powiedzieć, przesuwamy sobie rzęsy w lewo, to w prawo, aż odseparujemy tą jedną, jedyną. I wchodzimy sobie na przykład tutaj w te miejsce. Ten sam, e, ta sama sytuacja. Chcemy wejść w tą dolną. Niestety tutaj nam zasłaniają jeszcze te górne. No to sobie ją chwytam, wchodzę i, i jest gotowe. Jeżeli na przykład chciałabyś jakąś wybrać sobie z środkowego rzędu, niekoniecznie wiesz, o, tu jest problem, tak? Nie umiem wejść w te rzęsy. Pomóż sobie albo od dołu do góry pęsetą zabierającą, albo odwróć ją w ten sposób. I teraz jesteś w stanie wejść sobie w rzęski. Hop. Odwracamy pęsetę, chwytamy za naszą naturalną, lewo, prawo, hop i mamy.
Pamiętaj, że to jest filmik instruktażowy. Całość będziemy pokazywać zawsze na szkoleniu. Bardzo ważne jest, są odpowiednie dopasowane rzęsy do Twojej dłoni. Mają być miękkie, nie mogą być ciężkie, żeby Twój nadgarstek mógł prawidłowo i z lekkością pracować. Dlaczego? Bo po kilku godzinach ćwiczeń Twoje ręce na pewno już dadzą o sobie znać. I też ta miękkość pęsety spowoduje lekkość tutaj na głowie klientki. Też nie dociskamy mocno nasze, naszej dłoni do głowy klientki, żeby po prostu nie odczuwała dyskomfortu. I to jest wszystko, co dla Was przygotowałam.